Która to godzina? Okej, siódma trzydzieści. Ach, jest, nie mam pierwszej lekcji, to mam na ósmą pięćdziesiąt pięć, najlepiej idę dalej spać. Boże, znowu to coś co nie daje spać, ja miałam taki piękny sen. Nieważne, za piętnaście minut lekcje, więc trzeba się trochę ogarnąć. Ale w tym łóżku jest wygodnie, to nie fair. Dobra, wstaję. Najgorsza lekcja niemiecki. Przetrwam chyba.
Bla bla bla. Dobra gówniaki, sprawdzam obecność. Bla bla bla. Ordii. No ja mam nadzieję. Bla bla bla. Dobra, zapisujemy temat lekcji. Pontipan impedimpe tralala popola.
Przepraszam, a co to hakowanie komputra? Proszę pani, to nielegalne.
Ordeya, proszę o ciszę, bo inaczej będzie uwaga.
Ech, no dobra. Boże święty, teraz Polski tak mi się nie chce, ale dobra. Co za... Ej nie no. Nie wejdę na lekcję. Ech, szkoda, nieważne, idę sobie pooglądać coś, bo tak. Czekaj, co nieobecności mam, przecież nie można było wejść. O niedobra, wytłumaczę się jakoś mamie i po sprawie.
Dobry. Kto zrobił pracę domową?
Jaką pracę domową?
Życiorys Fryderyka Chopina.
Mech, co za beznadzieja, oj to nie mam.
Ech Ordii, co ja mam z tobą zrobić? Śpiewać nie chcesz, mimo że śpiewasz dobrze, ale widać, że ciebie coś hamuje. Czasami zaśpiewaj przynajmniej dla klasy.
Emma, bo ja wiem. Hehe, do widzenia.